Siabrouska Biasieda, taka biasieda łączy ludzi.
Tak, dokładnie.
Ludzie przy, chcą, chcą przyjechać, chcą się bawić, chcą się spotkać po prostu ze znajomymi, spędzić miło czas w cudownej atmosferze.
Bo my tacy jesteśmy roześmiani, rozśpiewani i po prostu kochamy tutaj być.
To już jest e, tradycyjna impreza, e, cykliczna, tradycyjna, gdzie zbierają się znajomi, siabry, bracia, siostry się zbierają, razem biesiadują, śpiewają, tańczą, bawią się. Co prawda w baryku było troszkę lepiej, było więcej cienia, więcej drzew było, ale tutaj też patrzę, zrobiło się fajnie klimatycznie, tak jak i tam kocyki, stoliki, czyli impreza wraca, można powiedzieć, do korzeni.
Jesteśmy na Międzynarodowym Festiwalu Siabrouskaja Biasieda, który w tym roku obchodzi swoje dwudziestopięciolecie. Trzeba przyznać, że jest to impreza, która jest tu od zawsze, odkąd ludzie pamiętają i się bardzo z tego zawsze cieszymy, kiedy możemy się tutaj spotkać, ponieważ Siabrouskaja Biasieda oznacza przyjacielskie biesiadowanie i tego tutaj dzisiaj na pewno nie zabraknie. To jest biesiada, która promuje i wzbogaca mniejszość białoruską, kulturę białoruską. Bardzo mocno promujemy szczególnie tą część muzyczną, której dzisiaj tutaj na scenie nie zabraknie. Mamy przyjemność rokrocznie otrzymywać dotacje Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz w tym roku Powiatu Białostockiego, którzy bardzo mocno wspierają właśnie promowanie kultury białoruskiej na tym terenie, która jest przecież tutaj od zawsze, jest nieodłączną częścią życia mieszkańców gminy Gródek.
To jest bardzo ważny, ważna impreza dla całej społeczności gródeckiej i okolic. Międzynarodowa, rzeczywiście duża, gdzie, do, gdzie przyjeżdżają zespoły z, no, z, całego, z całej Europy bywało nawet, e, także z sąsiednich gmin, e, róż, śpiewające w różnych językach. E, ludzie czekają, przychodzą. I to jest taka e, jakby rodzinna, rodzinna impreza, ponieważ tu jest takie miejsce, gdzie przychodzą całe rodziny ze stolikami, z kocykami, e, stąd ludzie, a także przyjezdni, rodziny przyjeżdżają, żeby się spotkać właśnie, pośpiewać. I to jest taka fajna siabrowska, czyli przyjacielska, przyjacielska impreza, łącząca, łącząca nawet pokolenia.
Zmieniała się może bardziej pod kątem wykonawców, że coraz młodsi wykonawcy, co cieszy, że młodzież właśnie się garnie, tak jak widać, o Przepiórka poszła młodzież, moje córki, H D K, zespoły dziecięco-młodzieżowe, które się garną do tej muzyki, garną się do tej zabawy i czynnie w tym uczestniczą, nie pierwszy i nie ostatni raz na pewno.
Siabrouska Biasieda to było Roczne takie wydarzenie. Dużo zespołów zjeżdża się. To chyba łączenie tych pokoleń, chyba że wszyscy razem, inni tam młodzież się pobawi. Te zespoły takie, no takie bardziej już dyskotekowe na tego, bo my, my w swoim tym to już śpiewamy takie ludowe piosenki. A te zespoły takie, no one tam robią do tańca, do tańca takie utwory, takie piękne, ładne. Nawet ja już chociaż mało podskakuję tam, ale mnie też to nosi. <laughs>
To jest bardzo ważne, to jest e, największe, najfajniejsze wydarzenie w naszej gminie w ciągu roku.
Wydarzenie, tak, tak, w naszej gminie. Mamy pyszne swoje jedzenie gotowa- przygotowywane przez nas. Mamy babeczkę pieczoną, może pokażemy tutaj, podsmażoną, o taką.
Tak. Nie wiadomo, czy widać. Mamy bigos, grochówkę, e,
Mamy bigosik, mamy grochóweczkę, mamy y, y, pasztecik z cukinii, pasztetik, pasztet wieprzowo-drobiowy z ogóreczkiem do tego. Mamy z, y, kanapeczki ze smalczykiem, y, są jeszcze ze słoninką.
tam dalej są ze słoninką,
Y, do pasztetu z cukinią mamy sosik tzatziki, słodkości, czyli y, mrowiska, popsy, y, drożdżóweczki różnego typu, chałeczki, ciasta.
drożdżówki, chałki. Tutaj mamy. My jesteśmy młodym kołem, tak naprawdę działamy dopiero dwa lata, ale wcześniej, jak nie byliśmy kołem, przychodziliśmy tutaj jako mieszkańcy naszej gminy.
Jako klienci.
Trzeba tutaj być, tak. Trzeba tutaj być.
A staramy się prężnie, prężnie działać, więc chcemy jakby uczestniczyć w takich imprezach, jeździć, pokazywać swoje zdolności, że tak powiem, tak? No i bardzo miło i przyjemnie, wesoło jest, tak? Miło spędzić z ludźmi, z ludźmi czas, bo to nie tylko chodzi o to, żeby sprzeda- sprzedać komuś, żeby ktoś spróbował, żeby się spotkać, tak.
No to żeby się spotkać, żeby być razem.
Scena to jest takie miejsce, gdzie odczuwa się naprawdę wiele emocji. Jednak, żeby wystąpić na tej scenie, trzeba się trochę przygotować. Mamy ten komfort, że wszystkie jesteśmy siostrami rodzonymi.
Mieszkamy w jednym domu, więc to też dużo pomaga.
Mieszkamy przy, pomaga przy próbach, żeby te próby organizować. Jak się jednak e, śpiewa w domu, robi się te próby, to aż ciągnie na scenę, chce się występować. Na scenie jest taka niesamowita energia, zwłaszcza jak ludzie jeszcze wspólnie uczestniczą z nami w tym, bo jednak czy klaskają z nami, klaskają razem z nami, czy śpiewają, czy tańczą przy naszych piosenkach. To jest taki kop do działania, do tego, że chce się więcej i chce się po prostu do tej sceny wracać, występować.
Przy naszym śpiewie, no. I to lubimy i robimy to od dziecka praktycznie, więc naprawdę mamy to w żyłach.
<laughs> Tak, muzyka jest w naszym domu od małego.
To jest faktycznie duże święto po prostu dla nas. My czujemy się odświętnie dzisiaj i bardzo się cieszymy, że właśnie możemy się tutaj spotkać, bo to jest taki dzień raz w roku, taka największa nasza impreza, sztandarowa, najsłynniejsza, na którą zjeżdżają się nie tylko mieszkańcy gminy Gródek czy okolicznych gmin, ale też mieszkańcy całego województwa podlaskiego i wiem, że również z całej Polski, także to nas ogromnie cieszy, jesteśmy bardzo wdzięczni za to. Myślę, że wartości to przede wszystkim bycie razem. W tych czasach takich trudnych, gdzie jest trudno o te relacje jednak i, i czasy są też, jeśli chodzi o wschodnią granicę, jednak takie no, niepewne. Ale bardzo ważne jest to, żeby być razem ze sobą, żeby pielęgnować tą kulturę swoją, którą mamy w sercu. My się tego przecież nie wyprzemy i nie zamierzamy się wypierać w żaden sposób. Także ja bym to podsumowała w taki sposób, że po prostu to, co jest najcenniejsze, to po prostu człowiek zawsze i wyłącznie, a jeżeli my możemy zrobić wydarzenie, które właśnie skupi mnóstwo ludzi, to tylko się cieszyć.
Póki będę dał radę, to na pewno będę uczestniczył we wszystkich. Gdzie będą zapraszać, gdzie na tego, a Siabrowska Biesiada tym bardziej.
Cieszymy się, że w ogóle możemy śpiewać, bawić się, a taka impreza jak Siabrouskaja Biasieda to jest impreza, która ma renomę sama w sobie. To jest po prostu, można powiedzieć, zaszczyt występować wśród takich zespołów na takiej imprezie tutaj właśnie w Gródku.